Konferencja tematyczna pod tytułem Zintegrowane zarządzanie w aglomeracjach odbywa się w naszym mieście. Przedsięwzięcie organizują Kielce i Częstochowa oraz Związek Miast Polskich i Śląski Związek Gmin i Powiatów. Wspólnie z innymi miastami europejskimi właśnie Kielce i Częstochowa uczestniczą w unijnym projekcie w ramach programu Urbact II Rola miast w zintegrowanym rozwoju regionalnym CityRegion.Net, którego liderem jest austriacki Graz.
Tak naprawdę pouczająca jest praktyka. Oczywiście ona jest w każdym mieście inna, dlatego warto takie doświadczenia konfrontować z sytuacją w swoim mieście. I dlatego to, że w takich przedsięwzięciach uczestniczy zawsze po kilka miast, a czasami jeszcze inni partnerzy, także jest zaletą tych projektów, ponieważ można patrzeć na to, jak rozwijać miasto z różnych perspektyw.
Jednym z tematów dzisiejszej konferencji była m.in. współpraca miasta z otaczającymi gminami oraz plan zintegrowanego rozwoju całego obszaru aglomeracyjnego. Na minus dla polskich miast działa brak wypracowanych w tej dziedzinie mechanizmów. Wciąż brak jest świadomości, że wielkie miasta to lokomotywy rozwoju. Dominuje za to obawa, że stolice obszarów metropolitalnych zdominują otaczające je miejscowości. Nad tym, jak wykorzystywać najlepsze praktyki, dyskutują lokalne grupy wsparcia działające w ramach projektu. Na naszym gruncie to 30 przedstawicieli kieleckiego obszaru metropolitalnego.
Przez okres prawie roku dyskutowaliśmy, nad czym powinniśmy się skoncentrować. Były pomysły takie, powiedzmy, punktowe, czyli zastanowić się nad jakąś dużą inwestycją. Tutaj rozmawialiśmy o lotnisku i o potrzebie budowania takiego portu lotniczego dla naszego obszaru. Dzisiaj można powiedzieć, że koncentrujemy się nad zagadnieniami bardziej społeczno-gospodarczymi, mówiącymi o tym, w jaki sposób zrównoważone miasto może być przyjaznym miejscem, zachęcającym miejscem do tego, aby młodzi ludzie, aby mieszkańcy naszego miasta chcieli tutaj mieszkać, chcieli tutaj pracować i chcieli tutaj realizować swoje życiowe plany.
Badania statystyczne wykazują, że młodzi i zamożni mieszkańcy dużych miast coraz chętniej wyprowadzają się poza ich granice. Dlatego ważne jest budowanie partnerstwa z miejscowościami otaczającymi stolice regionów. Na temat zintegrowanego zarządzania w aglomeracjach uczestnicy konferencji rozmawiać będą także jutro w Częstochowie.